Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jako że zaczęło się nam praktycznie już można powiedzieć lato, warto by było poruszyć temat dotyczący chorób drobiu i takich, które pojawiają się najczęściej, jeżeli chodzi właśnie o lato i ten okres taki, nazwijmy to wakacyjny, jeszcze przed nami. No ale co nieco warto by było na ten temat odpowiedzieć i powiedzieć, jak się z tymi chorobami mierzyć i co robić. Oczywiście większość z Was mniej więcej oglądając mój kanał wie, jak się zachować, jak postępować, czym karmić, na co zwracać uwagę i tak dalej, ale chciałbym dzisiaj też w odcinku krótko to podsumować i powiedzieć Wam dokładnie, co jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli zapomnimy o tym, to trudno będzie nam później odnieść się do innych aspektów. Także zacznijmy i zacznijmy od punktu numer jeden. Punktem numer jeden, moi drodzy, jest zapobieganie. I tutaj, tak jak przy większości rzeczy lepiej zapobiegać niż leczyć, tak samo w przypadku drobiu. Jeżeli mówimy o chorobach, to pierwszym i najważniejszym czynnikiem jest oczywiście dobrostan. Ja tu nie będę się rozwodził, bo każdy z Was wie, że jeżeli mówimy o dobrostanie, to chodzi o to, żeby w kurniku było czysto, żeby na wybiegu było czysto, żeby karmidło, poidło było codziennie myte, żeby pokarm czy woda była oczywiście świeża, żeby pokarm był urozmaicony. No i oczywiście ściółka pod grzędą i w gniazdach była wymieniana co, co dwa trzy tygodnie, nie codziennie, chociaż jak chcecie codziennie, to też możecie. Pamiętajcie bardzo ważną rzecz kolejną, na którą warto zwrócić uwagę, to jest, moi drodzy, podejście do drobiu. To znaczy, obserwacja kur jest bardzo ważna i raz na dwa trzy tygodnie warto do tego kurnika wejść. Oczywiście lepiej to robić częściej, natomiast jak nie macie czasu, bo macie jakieś swoje obowiązki, pracę, szkołę, wtedy warto chociaż zrobić to ten raz na dwa tygodnie po prostu, żeby jakoś sobie yy, poradzić z drobiem, żeby te kurki były w miarę zdrowe i żeby szybko reagować, jeżeli coś się wydarzy. Zaraz porozmawiamy o młodych kurkach, bo wiem, że to Was interesuje, natomiast dzisiejszy odcinek będzie o właśnie tych chorobach. Więc już wiemy mniej więcej, jak zapobiegać. Pamiętajcie też o tym, żeby wybierać kury zdrowe, kury młode. Wtedy unikniemy w dużym stopniu tych innych chorób, które mogą się pojawić. Bardzo ważna rzecz, którą dużo ludzi bagatelizuje i część jeszcze nawet nie zrobiła w tym sezonie, to jest, moi drodzy, sprzątanie kurnika. I tutaj musimy pamiętać o tym i zwrócić uwagę na to, że kurnik powinien być wysprzątany dla drobiu mniej więcej raz na sezon. Przed sezonem letnim i przed sezonem zimowym należy to zrobić. I teraz jak to powinno wyglądać w praktyce? To znaczy z kurnika powinno być, słuchajcie, wszystko wyrzucone, dosłownie. Umyte ściany, okna, drzwi, tak jak Wam mówiłem, sufit, podłoga, no wszystko po prostu, więc nie tylko wyrzucony obornik, ale zrobione praktycznie wszystko. Dodatkowo spryskane jakimś specjalnym środkiem, ściany mogą być wywapniowane, ale nie muszą. Sprawi to po prostu, że po pierwsze, będzie mniej bakterii, mniej wirusów się rozwijało, a nawet jak będą, to dużo wolniej. No a po drugie, sprawi to, że w hodowli będzie dużo zdrowiej, tak to nazwijmy. No i oczywiście kurki nam powinny mniej chorować. I teraz tak, kolejna bardzo ważna rzecz, na czym należy się skupić, to jest przede wszystkim podejście do drobiu w kategoriach zdrowotności. Jeżeli mamy kury, słuchajcie, które widzimy, że coś się dzieje, też rozróżnienie objawów, czyli objawy lekkie typu katar, kaszel czy jakieś tam kichanie, objawy cięższe, czyli na przykład to, że kury nie reagują na zmysły lub nie pobierają pokarmu. To jest bardzo złe i wtedy należy szybko reagować, żeby po prostu tego uniknąć. I teraz tak, mamy parę ważnych tematów, na których powinniśmy się skupić, jeżeli już kurki nam zachorują. Tutaj musicie wziąć pod uwagę to, że jeżeli już jakaś kura choruje i te objawy są takie powiedzmy lekkie, najlepiej tą kurę odseparować, żeby nie zarażała innych, bo też do końca nie wiemy, jaka to będzie choroba, co tam się dzieje. Dostarczyć jej od, oczywiście odpowiednią temperaturę, oświetlenie, spokój, odpowiedni pokarm. Można wtedy zwiększyć trochę ilość warzyw, żeby te witaminy były w miarę naturalnie podawane. Jeżeli to nie pomaga, to zwiększamy ilość witamin sztucznie podawanych, no i wtedy dzwonimy do weterynarza, on najprawdopodobniej przepisze jakiś antybiotyk, jeżeli się pogarsza. Grunt, słuchajcie, żeby szybko reagować. Jeżeli nie zareagujemy szybko, może się okazać, że choroba się rozniesie. Jeżeli nie obserwujemy drobiu, może być podobnie. Dlatego trzeba do tego kurnika wchodzić, trzeba zwracać uwagę na kury. Po prostu, jeżeli tego nie zrobimy, to mogą się pojawić różne choroby w hodowli. Kolejna ważna rzecz, jeżeli mówimy o e, zdrowotności. Jaka choroba, słuchajcie, najczęściej dominuje? Możecie zatrzymać ten film i napisać w komentarzach, jak wy uważacie. Natomiast ja wam mogę powiedzieć, że z doświadczenia i z doświadczeń ludzi, nie robiłem żadnych badań na ten temat, natomiast z tego, co najczęściej mi piszecie, to są takie proste przeziębienia. To znaczy jeszcze było trochę chłodno, wy kury wypuściliście, bardzo wiało, kury złapały jakiś katar, kaszel. Część hodowców w ogóle nie zwraca na to uwagę, że kury to mają i kurom to przeszkodzi bardzo często. Natomiast wiem, że część hodowców zwraca na to uwagę, patrzy i bardzo dobrze, ponieważ to pozwala uniknąć innych chorób, a to są takie objawy, od których się bardzo często zaczyna. Także to jest punkt kolejny. I teraz tak, jeżeli mówimy o <clears throat> chorobach drobiu, to pamiętajcie, że one występują u wszystkich kur. Nieważne, czy kura jest młoda, czy stara, jakiej by nie była rasy, te choroby są bardzo do siebie zbliżone i mogą w hodowli wystąpić. W małych, czy też może właśnie odwrotnie, na dużych fermach występuje tych chorób dużo mniej, ze względu na to, że tam kury są bardziej sterylnie przetrzymywane, wszystko jest sprawdzane, natomiast wierzcie mi, że te kury mają mimo wszystko i tak dużo mniej odporność od tych naszych, tylko no te nasze są bardziej narażone na inne syndromy i inne warunki atmosferyczne z wiadomych przyczyn. Także już wiecie, co robić. Mam nadzieję, że po tym odcinku już każdy mniej więcej będzie wiedział. To nie jest żaden, żad-, nic trudnego tak naprawdę w tym, natomiast no, trzeba mieć z tyłu głowy, że takie sytuacje mogą się wydarzyć. To nie jest tak, słuchajcie, że jak wasze kury są cały czas zdrowe, to zawsze tak będzie. Natomiast jak będziecie przestrzegać tych zasad, o których mówiłem na początku filmu, to wierzcie mi, że te choroby wyeliminujecie na co najmniej dziewięćdziesiąt procent. Już nagrywałem taki odcinek o chorobach kur, jak nie widzieliście, to też zapraszam, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda. Jest tego trochę, natomiast wydaje mi się, że warto to sprawdzić, warto to weryfikować.
i na bieżąco sprawdzać, wtedy mamy tą pewność, że nasze kury będą po prostu zdrowe, nic złego się nie wydarzy. A gdybyście oczywiście mieli do mnie jakieś pytania, coś by było niejasne, niewiadome, no to też możecie do mnie napisać w komentarzu, ja się postaram na te wszystkie komentarze, tak jak zawsze, wam odpowiedzieć, odpisać, bo też trudno jest na jednym filmie indywidualnie każdemu odpowiedzieć, więc mówię ogólnie, jak to wygląda, a wiem, że sytuacje mogą być różne. Pamiętajcie, że za tymi objawami mogą iść też inne różne choroby i tak naprawdę czasami niezwiązane w ogóle z tym, czy wy w kurniku macie czysto, czy macie brudno, czy wy dobrze kury karmicie, czy źle kury karmicie. Czasami to wynika z tego, że wejdzie jakiś wirus, jakaś bakteria, grzyb, cokolwiek i po prostu kury też mogą się rozchorować, dlatego trzeba to sprawdzać. Pamiętajcie też szczególnie teraz latem o wentylacji kurnika, pamiętajcie, żeby woda była i na wybiegu, i w kurniku. Pamiętajcie, żeby wodę dla kur zostawiać na noc. To jest bardzo istotne, dużo ludzi o tym zapomina, a to jest naprawdę, słuchajcie, ważne. Także jeżeli o to zadbamy, to jest szansa, że będzie wszystko dobrze. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? A, pamiętajcie, to też ważne, jeszcze będę nagrywał o tym, natomiast weźcie pod uwagę to, że teraz jak będzie tak bardzo ciepło na wybiegu, a każdy z nas ma no różny wybieg mimo wszystko, warto by było zapewnić kurom jakiś cień w postaci daszka, w postaci jakiegoś drzewka, czegokolwiek, żeby kura po prostu mogła się położyć na przykład na piasku, żeby niekoniecznie leżała w tym kurniku. Jeżeli oczywiście macie taką możliwość, to też o tym pomyślcie, żeby ten wybieg nie był całkowicie odsłonięty, żeby to słońce z każdej strony nie dochodziło, jakiś po prostu mały daszek, cokolwiek, żeby te kurki miały, to też po-, pozwoli uchronić je przed różnymi zwierzętami. Sprawdźcie sobie, słuchajcie, też ogrodzenie, ponieważ różne dzikie zwierzęta mogą się do Was na gospodarstwo pchać, wchodzić, więc warto by było również sprawdzić ogrodzenie, czy jest ono w miarę szczelne, w miarę wysokie i czy tam nie ma żadnych dziur. Okej, chyba powiedziałem to, co chciałem powiedzieć, takie najważniejsze. Mam nadzieję, że po tym filmie, tak jak już wspomniałem, już każdy będzie mniej więcej wiedział, co robić, na co zwracać uwagę i na dzisiaj kończę. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia. Cześć.